Pogadajmy na wideoczacie, to wtedy się przekonam. Może jesteś transwestytą, nie wiem, boję się. Przerabiaj te tematy, które by się pojawiły na randce, a potem na randce możesz je pogłębiać. Czyli żeby uniknąć takiej rozmowy typu co robiłaś, no to musisz czymś zapełnić ten czas, więc sobie flirtuj z nią i żartuj i rób te projekcje typu właśnie, że jakaś o marzenia, o podróż marzeń, praca marzeń, co by mogła robić za darmo, jaka była jej pierwsza ma- e, praca, gdzie by chciała wybudować swój wymarzony dom, gdzie by chciała spędzić czas na emeryturze, gdzie by chciała mieć swój domek letniskowy, czy była kiedyś na biwaku, czy lubi namioty, czy lubi jakieś obozy i tego typu wypady, czy lubi spać w terenie, czy chciałaby pojechać w podróż kamperem, czy lubi jeździć samochodem i jaki ma styl jazdy. I w ten sposób na przykład to sobie rozwijamy i potem innym razem zaś coś innego, wspomnienia z dzieciństwa, gdzie się wychowywała, jaka miała ulubioną zabawę z dzieciństwa, w co się bawiła, z kim się bawiła, ile ma rodzeństwa, co lubiła w szkole, jakie przedmioty i co dawało jej najwięcej frajdy, czy była na jakimś profilu, czy ma jakieś talenty, pasje, instrumenty muzyczne, czy śpiewa może, czy śpiewa chociaż pod prysznicem, jaką lubi muzykę. Potem zaś będzie kolejna rozmowa, to zaś co innego, jakim na przykład zwierzęciem by, by mogła być, które odzwierciedla najbardziej osobowość, albo jaka marka samochodu, lub jaki model, lub jaki, jakie nadwozie odzwierciedla, odzwierciedla najbardziej jej charakter. <laughs> Albo, albo czy lubi motocykle, czy lubi skuter, czy chciałaby być na przykład dostawcą pizzy w takim razie, skoro lubi jeździć, albo chciałaby pojeździć na skuterze, albo czy chciałaby być listonoszem, a czy chciałaby męża listonosza, <laughs> bo kiedyś czytałem taki artykuł, że można być listonoszem i być szczęśliwym. E, czy lubi chodzić, czy lubi chodzić na spacery, czy lubi chodzić na wycieczki górskie. Więc no tak, przy podejściu rzeźbimy jakieś takie tematy bardziej wesołe, żeby nie wpaść w ten schemat wywiadu. Tak samo w internecie możemy takie wesołe tematy poruszać i potem na spotkaniu zaś powiedzieć: hej, opowiadałaś mi, że twój wymarzony domek letniskowy byłby na przykład na Mazurach. A to byłaś tam kiedyś na wakacjach na przykład już, czy nigdy tam nie byłaś? Dlaczego, dlaczego akurat to? Bo mi nie mówiłaś. Znaczy mówiłaś, że byłaś kiedyś ze znajomymi na obozie, ale że to było w jakichś tam takich bungalowach, a, a dom to już jest, to byś chciała ten dom nad jeziorem, czy w górach, bo do końca nie mówiłaś. Znaczy w sensie z jakim widokiem? Czy z widokiem na jezioro, czy z widokiem na drogę, czy chciałabyś mieć własną farmę, czy chciałabyś mieć tam zwierzęta, jakieś kurki. Wiesz, jakby pogłębić tą rozmowę z o tematy, które no nie były poruszone na czacie, ale nawiązać do tego, co było na czacie. Czyli można wracać do tych tematów, które były na czacie, ale w każdym razie to, że pogadamy na tym czacie na coś oryginalnego i nietypowego, może sprawić, że się odróżnimy, zbudujemy emocje i dziewczyna będzie bardziej chętna, żeby z nami się jakoś zapoznać lepiej niż z innymi gościami, no bo no gadki to sam, sam wiesz, masz, masz jakieś tam doświadczenie przy podejściach sam na sam, twarzą w twarz i wtedy też nie gadasz z dziewczyną, co robiła i to jest taki wypełniacz rozmowy, ale starasz się trochę tak, trochę tak, to jest taki ostatnia deska ratunku pogadać, co robiłaś, co robisz, jak mija dzień, to jest taki wypełniacz, a staramy się to przeplatać czymś też ciekawym, żeby uniknąć bycia kolejnym klonem.
No też zauważyłem w tym internecie, że e, lepiej nie wyskakiwać z jakimiś tam dwuznacznościami, bo kilka razy dziewczyna mi odpisała, o, ty, ty to jesteś taki jak każdy, tylko o jednym, a inna mi kiedyś napisała właśnie, że o, w końcu jakiś normalny facet, a nie jakiś zboczeniec, nie?
Tak.
Także chyba też dużo facetów jest takich właśnie, którzy no, e, no takie wrażenie sprawiają, sprawiają, nie?
Tak, i możesz też to wy- wykorzystuj to na swoją korzyść, czyli używaj tych argumentów, jakbyś ty się bał, że ona chce ciebie zgwałcić i że ona jest nienormalna. Czyli <laughs> zawsze pierwszy to mów, że hej, może ty jesteś facetem, nie? Skąd mam wiedzieć? Wejdź na jakiś, pogadajmy na wideo czacie, to wtedy się przekonam. Może jesteś transwestytą, nie wiem, boję się. Albo że może chcesz mnie tylko uwieść, albo chcesz mnie porwać, że ja, ja mam nadzieję, że jesteś normalna. Mam nadzieję, że nie jesteś jedną z tych dziewczyn, którym zależy tylko na jednym, hehe. No i tego typu obawy, to najlepiej jak na przykład pytasz się o jakiś inny kontakt, o przeniesienie relacji gdzieś indziej, to też mam nadzieję, że będziesz grzeczna. Mam nadzieję, że nie będziesz mi niczego pokazywać na kamerze. Mam nadzieję, że nie jesteś jakimś zboczeńcem, no nie? E, czyli też my z góry pokazujemy te obawy, które kobiety mają, żeby je pokazać w ten sposób, że my te obawy rozumiemy i że też takie mamy i że się z tego w sumie śmiejemy, bo my nie jesteśmy takim idiotą ani zboczeńcem, jak miała do czynienia wcześniej.
Tak, tak.
Stąd też warto poruszać takie tematy, że na tym portalu pewnie piszą do ciebie same napalone nastolatki albo same dziadki, że ludzie ci wysyłają pewnie jakieś nieodpowiednie zdjęcia i składają jakieś właśnie takie niemoralne propozycje. I dokładnie to rozumiem i wiem, że kobiety też się tak czasami zachowują. No ale tak to już jest, że w internecie każdy jest anonimowy i może sobie wypisywać, co tylko chce. Ale mam nadzieję, że ty taka nie jesteś. Także lepiej z góry jest to pokazywać i wtedy ona się będzie mniej bała podać kontakt albo się umówić.
Mhm. A, no super, super, kurczę, podziwiam taką twoją e, kreatywność, nie? Naprawdę szacun, nie? Ogólnie, ekstra. E, okej, no to internet, no to okej, super, no to takie, tekst, takie flirciarskie teksty, no dobra, tam w materiałach e, ten, kojarzę dużo z tych tekstów, także będę na pewno korzystać, nie? Jeśli chodzi o ten internet, nie?
Tak, i to nie jest sama, to nie jest sama kreatywność, tylko jest to odwracanie ról i wyśmiewanie obiekcji. I to jest technika tego przewidywania obiekcji. To jest też, też w sprzedaży i marketingu, że jest jakiś klient i on ma jakąś obawę, że instalujesz mu alarm, ale on się będzie bał, że on na przykład będzie działał zbyt czule, albo że on go, że go na to nie stać, albo że on nie zadziała, kiedy przyjdzie złodziej i po prostu on ma jakieś obawy i na przykład też boi się o nich powiedzieć jako pierwszy, bo nie chce cię urazić czy coś takiego, więc jest taka technika, żeby uprzedzić te obiekcje, zanim one wystąpią. No i tak samo też się flirtuje z kobietami nieraz, że kobieta się za- zastanawia, czy ci podać ten numer, czy nie przy podejściu, a ty mówisz, <laughs> e, spoko, będę dzwonił tylko dwadzieścia razy dziennie, albo e, zadzwonię, jak będę samotny i pijany, a tak to się nie musisz przejmować, haha. I jakby wyśmie- wyśmiewamy tą obiekcję z góry, żeby jej pokazać, że jest ona nieuzasadniona. Polecam postępować według konkretnego planu budowania pewności siebie, jak w programie Pewność siebie z kobietami w dziewięćdziesiąt dni, flirtowania, jak w programie siedemdziesiąt siedem technik flirtu, humoru i prowadzenia interesującej rozmowy, Oraz randkowania, jak w programie Jak zdobyć dziewczynę w dwanaście randek i utrzymać związek, co znacząco pozwoli skrócić czas prób i błędów oraz tracenia dziewczyny za dziewczyną. Poniżej tego nagrania możesz przejść do mojej strony i skorzystać także z bezpłatnych porad mailowych, w których odpowiadam na pytania czytelników i udzielam szczegółowych odpowiedzi. Także zapisz się na newsletter, aby być również powiadamianym o nowościach. Jeżeli to nagranie jest dla Ciebie przydatne, to daj łapkę w górę, możesz także subskrybować kanał, a także napisać w komentarzu, jakie jest Twoje doświadczenie, jeżeli chodzi o proponowanie spotkania dziewczynie poznanej przez internet. Po jakim czasie pisania umawiałeś się na pierwsze spotkanie na żywo? Daj znać, jakie są Twoje doświadczenia. Ja Ciebie serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu, do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć.